Pojawiają się w każdym takim bardziej designerskim i nowocześniejszym wnętrzu. Są zawsze na czasie, także to nie jest na przykład jak krzesło Philipa Starka, ten Ghost, który już częściowo no nie tak chętnie jest pokazywany we wnętrzach, w domach, bo już jest tańszym produktem, bo chyba kosztuje jedno krzesło 250 zł, wydaje mi się, że można kupić. No tutaj Charles i Ray Eames mają droższe produkty. Produkty, które łączą funkcjonalizm z estetyką i produkty, które tak naprawdę miały być tanie. No niestety to im nie wyszło, tanie nie były i nadal nie są, ale zdecydowanie są funkcjonalne i są wygodne. Kojarzymy ich przede wszystkim z projektami krzeseł, foteli, jak i innych mebli, ale projektowali też całe wnętrza. Umeblowanie, tkaniny, nie bali się wprowadzać nowych materiałów i nowych technologii. Zajmowali się zresztą też fotografią, kręcili filmy, także naprawdę niesamowita para. I to, co było takie zaskakujące w ich projektowaniu, to było połączenie drewna z metalem. I połączenie takich różnych technologii i różnych materiałów było ich wizytówką. Eksperymentowali i eksperymentowali sporo, zwłaszcza z krzesłami, ale też i z aluminium. A teraz zobaczymy sobie pana Hermana Millera. Herman Miller był, znaczy obecnie jest największą amerykańską wytwórnią mebli biurowych oraz wyposażenia wnętrz. Jednak w 1930 roku zaczynali od tradycyjnych mebli drewnianych. Dopiero później zdecydowali się na użycie nowych materiałów. Większość tych przedmiotów charakteryzował funkcjonalizm, miało być wygodne. Tutaj forma nie odgrywała aż tak znaczącej roli. Chociaż zdarzały się przedmioty, które kładły nacisk na przykład na zabawę, na radość, na takie optymistyczny trend w wystroju wnętrza. Tak jak chociażby tutaj widzimy pewne fragmenty mebli. W wielu przypadkach, jeśli mówimy o takich dużych firmach meblarskich, amerykańskich, to powinniśmy mówić o pojedynczych architektach, którzy Amerykanami nie byli. Bo Amerykanie przypisują sobie wiele mebli, które widzimy w tej prezentacji, które zobaczymy, ale są to projekty architektów zagranicznych, tak? Europejskich lub też z Argentyny, którzy podpisywali umowę z dużymi firmami amerykańskimi, to dla nich tworzyli i to wyszły te produkty jako ikony amerykańskiego designu XX wieku.
I chociażby tutaj mamy fotel Butterfly. Jest to jeden z najczęściej kopiowanych foteli, czy jedno z najczęściej kopiowanych krzeseł, jakie chyba jest w historii designu. Oczywiście zaprojektowane przez zespół architektów z Argentyny, ale dla Millera. Niezwykle proste krzesło zbudowane z dwóch pętli giętego stalowego pręta. Mówi się, że inspiracją dla krzesła Butterfly były składane krzesła używane przez brytyjskich oficerów, tak? Bo to tak trochę wygląda jak takie składane krzesełko. Jest to krzesło, które uważa się za niezwykle wygodne, a dodatkowo jeszcze formą i kolorem bardzo takie nowoczesne i świeże. Eamesi oczywiście byli najbardziej takimi popularnymi projektantami, ale w bardzo ograniczonej grupie osób. Powiedzmy, że to były projekty dla elity. Natomiast zwykły Amerykanin o Eamesach nie słyszał. Słyszał za to o panu Wrightie. I teraz jego nazwisko bowiem znajdowało się pod każdym zestawem obiadowym. Inspirował się on Arpem i Salvadorem Dali. Według niego stół był najważniejszym i centralnym obiektem w domu. I to, co się znajdowało na stole, było najważniejsze i musiało być dobrze zaprojektowane. I on wprowadził taką nowoczesną formę, miękkie, opływowe kształty i wizualne ciepło do wnętrz, ale zwłaszcza do kuchni i na stoły i do jadalni. Także zwykły Amerykanin raczej był zaznajomiony z produktami tego typu niż z produktami Eamesów. Jeszcze jeden jego produkt i tutaj już widzimy trochę odejście od takiego czystego funkcjonalizmu na rzecz czystej ekspresji formy, jak chociażby tutaj. W amerykańskim wzornictwie przedmioty w pewnym momencie zaczęły topnieć, rozpływać się. Mają być miękkie, przekonywała Eva Zeisel, pochodzenia węgierskiego, ale już Amerykanka, która zmarła w 2011 roku, więc niedawno, mając 105 lat, do końca projektowała. Niesamowicie żywiołowa postać amerykańskiego designu, chciałam powiedzieć amerykańsko-węgierskiego designu, bo to zawsze jest takie walka o to, kim była. To tak jak nas denerwuje, że Maria Curie Skłodowska nie jest Francuską, tylko jest Polką i tak samo tutaj jest ten sam problem. Iwa Zeisel z Węgier, ale tutaj przedstawiana jest jako amerykańska artystka. Niemniej jednak robiła fenomenalne rzeczy. Zresztą nie chciała się nazywać projektantką, raczej mówiła o sobie, że jest twórcą rzeczy.
Z radością przez całe życie poszukiwała piękna. Jej naczynia były bardzo charakterystyczne, eleganckie, a zarazem ekscentryczne, o miękkich, zaokrąglonych kształtach. Inspiracją były dla niej krągłości ludzkiego ciała i natura. Zresztą projektantka powiedziała kiedyś, że nie tworzy kanciastych rzeczy, ponieważ sama jest raczej okrągła. I to leży w jej charakterze. I dodała: nawet powietrze pomiędzy moimi dłońmi jest okrągłe. Takie są też moje projekty. Mówiła, że naczynia powinny być przyjemne, nie tylko dla oka, ale i dla ręki. I co by nie mówić, w Stanach Zjednoczonych zrewolucjonizowała amerykańskie stoły, promując w latach 40. i 50. mniej oficjalny styl, proste, eleganckie, miękkie nakrycia stołowe. I jeszcze jeden jej produkt. Po drugiej wojnie światowej amerykańskie wzornictwo przeżyło swoisty boom. Nastawione było przede wszystkim na kuszenie klientów. Na to też były nastawione amerykańskie centra handlowe. Sprzęty gospodarstwa domowego miały być po pierwsze wizualnie atrakcyjne, bezpieczne i jak najprostsze w obsłudze. Miały być ponadto, i to się pojawia, tutaj koncepcja, która trwa do dziś, krótkotrwałe. Tak, aby klient był zmuszony po kilku latach wymienić je na nowe. Im szybciej je wymieni na nowe, tym lepiej. Dlatego były one od początku produkowane i przewidziane na taką krótkotrwałość. Do wymiany tych przedmiotów i mebli na nowsze skłaniały i kusiły także kolejne mody, sztucznie napędzane tendencje i wzory, ale też i centra handlowe. Lata 60. to dobrobyt, elegancja, dobry smak, bogactwo i przepych. Odrzucenie tradycjonalizmu, ale też łączenie dosyć przewrotne historycznych elementów. Całość raczej charakteryzowało poczucie humoru, jak możemy tutaj zobaczyć na tym slajdzie. Lata 70. to znów pojawienie się projektów zaangażowanych, projektów naprawczych, przyczyniających się do zmiany warunków życiowych. Dość produkowania śmieci, mówiono. Przestańmy zanieczyszczać powietrze i nasze mieszkania. Bądźmy odpowiedzialni za to, co projektujemy i co wypuszczamy na rynek. I jednym z takich projektantów był tutaj pan Nils, który kładł nacisk na człowieka i jego potrzeby. To człowiek był w centrum. Nils w całej swojej pracy kierował się zasadą, że forma wynika z funkcji. Od tytułu jego podręczników ergonomii, Human Scale, wziął nazwę producent foteli i akcesoriów ergonomicznych, którego jest on obecnie pracownikiem. Jeśli chodzi o ergonomię, jeśli chodzi o meble biurowe, jest to naprawdę człowiek, który stoi w czołówce i jego projekty również, który wprowadził, właściwie można by powiedzieć, produkty ergonomiczne na światowy rynek.
W późnych latach 70., i teraz zaczyna się bajkowo, a zwłaszcza w 80. XX wieku, postmodernizm stał się kierunkiem dominującym. W stylu tym występuje najczęściej rozłączne traktowanie funkcji i formy. Totalne szaleństwo. Twórcy z jednej strony operują powszechnie rozumianymi kodami kulturowymi, ale zestawiają je w ten sposób, że to wygląda, jedni mówią kiczowato, inni mówią designersko. Termin ten pojawił się w 1978 roku przy okazji prezentacji projektu Philipa Johnsona AT&T Building w Nowym Jorku. Według postmodernistów forma dąży do porażki. I to jest odpowiedź na słynne powiedzenie Sullivana, forma podąża za funkcją. Także tutaj raczej forma dąży do porażki. I dalej, mniej znaczy nudniej. I to jest znowu odpowiedź na Miesa van der Rohe, mniej znaczy więcej. Czyli dwa takie hasła. Po pierwsze, forma dąży do porażki i mniej znaczy nudniej. Ojcem amerykańskiego postmodernizmu był Robert Venturi i tutaj widzimy projekt Roberta. I tutaj faktycznie nie można powiedzieć, że jest to nudny projekt. Chciał on obnażyć nieszczerość architektury modernistycznej, także był to totalny sprzeciw w stosunku do architektury modernistycznej, która według niego była płytka, banalna, nieprawdziwa, a siła jej społecznego oddziaływania bardzo ograniczona. Także przeciwstawiał się architekturze zwyczajnej, czyli takiej, która promował taką, która jest dla każdego, która może być przez wszystkich zrozumiana. Oprócz tego, że był architektem, to również projektował. I jego kolekcja, równie przewrotna, tak zwana Venturi Collection dla Knolla, to były krzesła wykonane ze sklejki, krzesła, które posiadają zróżnicowane kształty oparć, które są zainspirowane postaciami i formami z przeszłości i teraźniejszości. Czyli mamy formy Art Deco, krzesło Queen Anne, Chippendale. Ciekawe jest też wykorzystanie przez Venturiego tutaj takich motywów architektonicznych. Te krzesła nie były aż tak popularne. Chodziło tu raczej o pewien manifest i takie bawienie się formą. Nawet zaprojektował sofę <laughs> zwaną Grandmother, która, szczególnie to z kwiecistą tkaniną, która miała się kojarzyć odbiorcy z ciepłymi babcinymi kanapami. Także to była sofa Venturiego.
I takie były jego wnętrza. Także był on nawet określany takim postmodernistą propagującym tandetę dojrzałego kapitalizmu. Odmienny nieco nurt miał Michael Graves. Był on członkiem The New York Five, pięciu nowojorskich architektów odwołujących się do takiej purystycznej odmiany białego modernizmu Le Corbusiera. Z czasem jednak Graves uległ ewolucji. I tutaj zaczął on krytykować modernizm, skłaniając się ku takich bardziej ku szalonym formom postmodernistycznym. Jednak nadal ta geometria w jego projektach była bardzo istotna. Także oprócz tego, że zajmował się architekturą, zajmował się również wzornictwem i łączył on te proste, geometryczne formy z elementami takiej figuralnej ekspresji. Te jego przedmioty były bardzo rzeźbiarskie, były humorystyczne, były zabawne, były lekkie. Zawsze potrafił dodać coś takiego do tych produktów, co byłoby wesołe, co byłoby inne, co by zaskakiwało, bo tutaj też chodziło o to zaskoczenie. Wykorzystywał on też elementy architektoniczne, które za chwilę zobaczymy, ale w swoich projektach, ale tak naprawdę osobą, która wykorzystywała architekturę we wzornictwie przemysłowym, był chociażby pan James. I tutaj mamy przykład wykorzystania tych motywów architektonicznych w zestawie naczyń kawowych z 1982 roku. Jest to na zamówienie Alessiego, czyli bardzo słynnej włoskiej firmy, ale ważne jest w tym projekcie to, że był za niego odpowiedzialny między innymi Charles Jencks, czyli jeden z największych teoretyków architektonicznego postmodernizmu. Lata 80. i 90. to oczywiście, tak jak już powiedziałam, kolejny designerski boom. Oprócz postmodernizmu pojawiło się coś takiego jak high-tech. Zdano sobie przede wszystkim sprawę, że design to pieniądze, że za tym idzie ekonomiczny, społeczny i kulturalny potencjał. Zatem eksperymentowano. Jednym z takich eksperymentów jest właśnie high-tech, czyli wykorzystanie produktów przemysłowych do wystroju wnętrza. Realizacje te przypominały filmy science fiction i wnętrza science fiction. Wkrótce jednak zaczęły być kojarzone z czymś przygnębiającym, z koszmarem, koszmarnie surowe i odpychające, takie nazywano. I tu mamy taki przykład wykorzystania tego przemysłu do wystroju wnętrza. Natomiast chciałabym jeszcze na koniec pokazać kilka takich produktów współczesnych i kilku projektantów. Jest oczywiście tych osób tak dużo, że trudno ich wybrać, dlatego mój wybór jest podyktowany tym, co mi się bardzo podobało po prostu.
Także mamy tutaj znowu nawiązanie w tym współczesnym wzornictwie amerykańskim do form przemysłowych, do tej epoki maszyny, industrializacji, ale mamy też giętkie, opływowe kształty, które przypominają ceramikę Eve Zeisel, które łączą funkcję i formę, ale w tym wypadku kładą dużo większy nacisk na samą formę. Scott Klinker, który jest wykładowcą designu i też projektantem, który projektuje właśnie różne rzeczy do wnętrz. Kolejny projektant bardzo wszechstronny, który projektuje nie tylko lampy, ale również i krzesła, stoły. Także nie specjalizuje się tylko i wyłącznie w jednej wybranej dziedzinie. Tu bardzo ciekawy zespół, który wykorzystuje motywy historyczne lub zaczerpnięte teraz takich tematów politycznych i przekształca je, dodając do tego nutkę taką humorystyczną, nowatorską, projektując zarówno zabawki, jak i elementy do wnętrza. Oprócz tego mamy jeszcze Harry Allen, wykorzystujący kolor, ale też wiele różnych materiałów, eksperymentujące zarówno z takimi motywami Lego, jak i ze szkłem, jak i z tkaniną. Bardzo też dużo jest świetnych amerykańskich projektantów mebli, którzy też nie boją się łączyć drewno, czyli to takie prawdziwe rzemiosło, z materiałami jak kamień, beton, metal, aluminium i tak dalej, a dodatkowo jeszcze z elementami takimi zaczerpniętymi z przyrody i jeszcze to wszystko integrując w jeden mebel. Lub też Tyson Atwell. No, fantastyczne takie projekty, które wyglądają jak tradycyjne, ale zawsze mają jakiś taki elemencik, tutaj akcent niebanalny, który sprawia, że te meble wygrywają wiele konkursów i pojawiają się na wielu wystawach, ale również i w mieszkaniach. I na tym chciałabym zakończyć. Także to był taki amerykański design w pigułce <laughs> od lat 30. do dzisiaj. Zachęcam do śledzenia tych młodych amerykańskich projektantów, bo nie tylko włoscy, hiszpańscy i francuscy projektanci mają coś do powiedzenia, ale amerykańscy również.
Dziękujemy bardzo za referat i zachęcam do zadawania pytań, jeżeli ktoś Ma ochotę.
Ja mam pytanie. Proszę Panią, bardzo ciekawe było, bardzo ciekawe. Nie wiem, czy chciałabym być Amerykanką w tym i w tym mieszkać, nie wiem. <laughs> Raczej nie, ale pooglądać bardzo ciekawe. Natomiast duże mniejszości, chińska, ukraińska, inne. Tutaj nie było żadnego jak gdyby powiązania. To jest jedna moja uwaga. W końcu to jest naród, który składa się z bardzo wielu i to bardzo różnych naleciałości. A druga taka uwaga osobista, ponieważ było bardzo dużo pokazane. Amerykanin siedzi, prawda? Statycznie siedzi, bo to wszystko jest świetnie ergonomicznie i statycznie ustawione. A natomiast w naszym pojęciu takim meblem, który jest jak gdyby odamerykańskim, to była leżanka, Amerykanka, prawda?
Mhm.
Nawet używamy takiego określenia meblowskiego Amerykanka, ale tutaj pani tego nie pokazała.
O, nie pokazałam faktycznie.
Ja rozumiem, że oni czasami śpią, prawda?
Tak.
<laughs> Poza tymi
<laughs>
Ale Amerykanie śpią na łóżkach, nie na Amerykankach.
dwoma kanapami, to były dwie kanapy. I jeszcze taka uwaga, poza tym butterflyem, który jest jak gdyby z powiązaniem z naturą, to bardzo bezpośrednio, bo to jest takie myśliwskie składane krzesełko zastosowane do, przepraszam bardzo, użytkowo.
Tak, tak.
Myślistwo, traperstwo, wojskowość, prawda?
Tak, tak.
To myślę o tym, że jeszcze jakieś inne powiązania z naturą by były poza używaniem drewna, bo to ciekawie, tutaj zestawienie drewna z aluminium, zresztą tośmy wszystko przeżyli u nas też, prawda?
Mhm.
<laughs> Także to pierwsze pytanie na temat tego wpływu różnorodności narodu amerykańskiego.
Tak, tak, tak. Tak, no właśnie, tak nawet przygotowując tą prezentację, to mogą Państwo zobaczyć, że stricte amerykańskich produktów jest mało, bo większość, ja tutaj faktycznie położyłam nacisk na europejskich projektantów, którzy przybyli do Stanów Zjednoczonych, bo właściwie osobiście uważam, że to oni mieli największy wpływ na ten amerykański design.
O właśnie.
I to oni się przyczynili do wytworzenia wielu takich produktów, które łączyłyby to nasze europejskie rzemiosło z nowoczesną technologią amerykańską. Niemniej jednak jest bardzo dużo, nawet obecnie, artystów pochodzących z Azji, z Afryki, z Ameryki Południowej. Tylko to podejrzewam, że to po prostu chyba byłby potrzebny kolejny wykład. Ale jest to design, który jednak jest bardzo mocno wtłoczony w tą ich kulturę.
Czyli przeniesienie kultury bezpośrednio, a nie to nie.
Tak. A nie, dlatego że jednak w tych europejskich projektach, europejsko-amerykańskich, to widać jakąś taką uniwersalność. Natomiast tam to już mówimy, zresztą to się zaczęło już od Art Deco i też wpływów jakichś takich azjatyckich, japońskich, to też była moda wtedy i Amerykanie bardzo często odwoływali się do tych inspiracji takich azjatyckich, ale raczej położyłam tutaj nacisk na to, że oni chcieli przez cały ten okres od lat 30. wytworzyć coś swojego, swój styl, z którego byliby dumni, który mogliby pokazać na wystawach, bo oni wielokrotnie brali udział w wystawach międzynarodowych, ale byli na tych wystawach trochę pomijani. I te produkty jednak nie cieszyły się dużym zainteresowaniem. Oni wręcz w wielu artykułach natrafiłam na zdanie, że oni się wstydzili tego swojego designu przez te pierwsze okresy. I oni cały czas chcieli zaistnieć na tych wystawach międzynarodowych designerskich. Chcieli pokazać coś, co by było tylko ich, nie nawiązaniem do Azji, nie nawiązaniem do Europy, coś amerykańskiego. I takim pierwszym stylem właśnie był ten streamline. Podobno.
Chcieli być inni i są inni.
No, są, tak. No.
Ja może bym dodała jedną uwagę. To znaczy podkreśliłabym coś, co pani powiedziała, tylko może nie tak wyraziście.
Mhm.
Powiedziała pani, że lata 60., 70. to zaczęły być przedmioty mniej trwałe.
Tak.
Otóż przedmioty wcześniejsze to były tak nieprawdopodobnie trwałe, że kiedy ja w MoMA zobaczyłam te rzeczy, to ja się w pierwszej chwili zdziwiłam, skąd ja je wszystkie znam.
No właśnie. Mhm.
Ponieważ ja je znam z domów ludzi, u których bywałam. Do teraz podejrzewam w wielu domach, to było 20 lat temu, ale do teraz podejrzewam w wielu domach nadal stoją te lodówki, które były niezniszczalne, te odkurzacze czy coś.
Mhm.
Zresztą mogę powiedzieć jako anegdotę, że znajoma Angielka, która przyjechała tam w 1945 roku z mężem Polakiem, lotnikiem i kupiła dom częściowo wyposażony, ale mówi, niektóre rzeczy kupiłam sobie sama, na przykład ten piękny odkurzacz.
Mhm.
I opowiedziała mi historię tego, że on ma całożyciową, jak to się nazywało, gwarancję.
Mhm.
W związku z tym ten odkurzacz wtedy miał już 45 lat mniej więcej. Nadal działał, działał dobrze, ale pani się zepsuła jakaś szczotka. Mówi, no to już jest straszne. 2 lata temu mi się zepsuła inna i teraz ta. I mówi, 2 lata temu wysłałam im tę szczotkę, to oni mi przysłali nową, ale zaproponowali, że mi lepiej przyślą nowy odkurzacz. A mówię, dlaczego, jak ten jest taki ładny i taki dobry? W związku z tym, jak poszła, jak tę wysłała, z kolei, bo tam jakieś było miejsce, gdzie to wysyłała, Dostała propozycję, że dostanie odkurzacz i jeszcze jakiś dowolny sprzęt. Ponieważ oni przez tą gwarancję trzymają w magazynach te części, a chcieliby się tego już pozbyć. I mają tam gdzieś listę tych osób, co mają te rzeczy, ale pani powiedziała, nie, przecież on jest taki piękny. To był właśnie z tych opływowych. Tak.
No i to jest właśnie smutne, że tak.
I to było właśnie to. To było tak nieprawdopodobnie trwałe.
Mhm.
Ja zresztą byłam zaskoczona, ponieważ w domu mojej babci było trochę amerykańskich rzeczy, bo dziadek przywiózł kiedyś z Ameryki.
Mhm.
I one mi się bardzo podobały. Byłam zaskoczona, kiedy pojechałam tam i widziałam je w wielu domach. Przede wszystkim taką piękną patelnię.
Mhm.
Ale później się okazało, że one jeszcze są produkowane, bo ciągle mają zbyt i są równie dobre. W związku z czym przywiozłam sobie komplet takich naczyń.
No tak.
<laughs> I było to.
Mhm.
Jeszcze jedna jest taka rzecz może, że o ile te starsze rzeczy z lat 30., 40. i jeszcze do 50., one są nieprawdopodobnie popularne w Ameryce. Można je zastać w domku, w jakiejś super małej miejscowości i w Nowym Jorku i wszędzie, bo one były rozprowadzane przez katalogi.
Mhm.
I na każdej poczcie każdy listonosz roznosił te katalogi, każdy sobie mógł zamówić i do 2 tygodni je dostawał. I te gospodynie domowe wiedziały, to jest teraz modne, ja muszę takie kupić jak w katalogu.
Mhm. Tak, tak, tak.
Nie szła do sklepiku obok, gdzie stały jakieś tam starsze rzeczy, tylko one sobie z katalogów kupowały. Podczas kiedy te rzeczy ostatnie, które pani pokazywała, to jest design elitarny.
Tak. To już jest dla niewielu.
I to trzeba znaleźć człowieka dbającego o modę, o bycie au courant w danym środowisku.
Mhm. Mhm.
On sobie takie coś zamówi. Najczęściej to są rzeczy zresztą robione na zamówienie.
Tak, tak, tak. No i to jest właśnie ten problem, że kiedyś to chyba był plus Amerykanów, że oni wprowadzili produkty bardzo ładne, ale przystępne cenowo dla wszystkich i bardzo dobre.
No one, jak masówka jest, to musi być przystępne.
Ale to była taka masówka trwała, świetna technicznie i jeszcze atrakcyjna wizualnie.
Tak. Zresztą ta trwałość położyła później wiele firm produkujących te rzeczy, ponieważ to było,
No i tak. No tak, dlatego później wprowadzono, że one muszą być krótkotrwałe, żeby wymieniać.
oni wyposażyli kraj i nagle się okazało, że produkują dobre rzeczy i już ich nikt nie kupuje. Dlaczego nie kupuje? No bo ma. I to się nie psuje.
Mhm.
I to był właśnie zaleta i wada.
No tak. No a ta moda na krótkotrwałość przybyła właśnie ze Stanów Zjednoczonych pewnie do nas.
A jeszcze jest jedna ciekawostka. Jeśli się oglądało rzeczy w Związku Radzieckim w latach 50.
Mhm.
I architekturę niektórą, zresztą nawet wcześniej, już lata, nawet przed wojną już zaczynało to, ale przynajmniej tak projektowane w latach 40., 50., one były kopiowaniem tego.
Mhm.
I na przykład można było zobaczyć takie radzieckie lodówki z lat 50., to były kopie tych sprzed 10 lat na przykład projektów amerykańskich.
Mhm.
Zresztą metro moskiewskie też zostało skopiowane z tamtejszego metra i tak dalej.
No to tak, tak.
Po prostu No ten wielki kraj chciał być tak dobry jak Ameryka.
Tak, i one zostały, te projekty były kopiowane właśnie później w wielu krajach. No do tego dążyli Amerykanie, żeby wypuścić coś na rynek, co później będzie.
No oni chyba nie dążyli do tego, żeby ktoś ich prawa autorskie sobie po prostu tak pogwałcił, no ale Związek Radziecki z tym się nie liczył.
No tak. <laughs>